Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Państwa, witam Cię, Darku. Przed nami fantastyczny mecz.
No strzela! Jest gol!
Garguła.
Okazja sam na sam! Michał Chrapek. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Nie, czy to wykorzysta? Ależ niesamowity atak obrońcy. Przejął piłkę. Tak jest, będziemy mieli rzut karny.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Gordan Bunoza. Mamy bramkę, proszę Państwa! Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest gol! Wrzucił w pole karne. Dobre dośrodkowanie i co dalej? Strzela! Nie złapał tej piłki. Znakomity wolej. Ależ pięknie! Koniec spotkania. cztery do dwóch to końcowy rezultat. Koniec spotkania i wygrana drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Co z tego, że była rzadziej, ale potrafiła to lepiej wykorzystać.